Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na dwunasty dzień lutego. Kościół proponuje nam fragment pierwszej Księgi Królewskiej, rozdział jedenasty, wersety od czwartego do trzynastego i Ewangelię Marka, rozdział siódmy, wersety od dwudziestego czwartego do trzydziestego. Czytanie pierwsze. Kiedy Salomon się zestarzał, żony zwróciły jego serce ku cudzym bogom i wskutek tego serce jego nie pozostało tak szczere wobec Pana Boga jego, jak serce jego ojca Dawida. Zaczął bowiem czcić Asztartę, boginię Sydończyków, oraz Milkoma, ohydę Ammonitów. Salomon dopuścił się więc tego, co jest złe w oczach Pana i nie okazał pełnego posłuszeństwa Panu, jak Dawid, jego ojciec. Salomon zbudował również posąg Kemoszowi, bożkowi moabskiemu, na górze naprzeciw Jerozolimy oraz Milkomowi, ohydzie Ammonitów. Tak samo uczynił wszystkim swoim żonom obcej narodowości, palącym kadzidła i składającym ofiary swoim bogom. Pan rozgniewał się więc na Salomona za to, że jego serce odwróciło się od Pana Boga Izraelskiego. Dwukrotnie mu się ukazał i zabraniał mu czcić cudzych bogów, ale on nie zachowywał tego, co Pan mu nakazał. Wtedy Pan rzekł Salomonowi: wobec tego, że tak postąpiłeś i nie zachowałeś mego przymierza oraz moich praw, które ci dałem, nieodwołalnie wyrwę ci królestwo i dam twojemu słudze. Choć nie uczynię tego za twego życia, ze względu na twego ojca Dawida, to wyrwę je z ręki twego syna. Jednak nie wyrwę całego królestwa. Dam twojemu synowi jedno pokolenie ze względu na Dawida mego sługę i ze względu na Jeruzalem, które wybrałem. Moi drodzy, to dzisiejsze pierwsze czytanie ukazuje nam grzech Salomona. Grzech bardzo poważny, ponieważ Salomon odwrócił się od Boga. Nie tylko pozwolił swoim żonom czcić swoje bóstwa, ale też sam zaczął to robić. Bóg ukazywał się Salomonowi, upominając go, lecz ten nie odwrócił swojego serca właśnie od tego kultu pogańskiego i to spowodowało, że odwrócił się od Boga, a w konsekwencji spowodowało to także rozpad Królestwa Izraelskiego.
Jak słyszymy w tym pierwszym czytaniu, Bóg często powołuje się na Dawida jako tego, który był wierny Bogu mimo swoich niedoskonałości i upadków, jednak jego serce nie odwróciło się od Boga, jednak jego serce nie czciło innych bogów. Bóg w swojej dobroci daje nam bardzo wiele. Dał Salomonowi tak wiele, dał mądrość, o którą prosił, pozwolił, by jego królestwo rozwijało się. Salomon widocznie o tym zapomniał, widocznie gdzieś jego serce po prostu powędrowało w zupełnie innym kierunku niż powinno. Bożą dobroć ukazuje nam także Ewangelia, w której to Jezus wypędza ducha złego z córki poganki, choć pozornie na początku nie chce tego uczynić, to jednak ze względu na wiarę tej kobiety czyni to, o co prosiła. Bóg jest dobry. My niestety czasami okazujemy się niewierni Panu Bogu. Nasze serca okazują się zatwardziałe i niewierne i nierzadko odchodzimy od Pana. Dlatego ważne jest właśnie to, byśmy czytając takie fragmenty Słowa Bożego uświadamiali sobie, że my również możemy odejść od Pana. I potrzeba niesamowitej pokory i niesamowitego czuwania nad sobą, byśmy pozostali naszymi sercami przy Panu Bogu, byśmy od Niego się nie odwrócili, byśmy nie zeszli z drogi, którą On nam ukazuje. Pokornie o to się módlmy, ale też czuwajmy nad sobą, czuwajmy nad naszymi sercami, aby pozostały wierne Panu Bogu. Panie Jezu, dziękuję Ci za Twoje słowo i dobroć, którą ukazuje nam Biblia i także nasze doświadczenie. Dziękuję Ci za Twoje miłosierdzie, Twoją miłość, Twoją łaskawość dla nas. Przepraszam Cię, Panie, za to, że tak często odchodzimy od Ciebie, że tak często nasze serca nie są Tobie wierne. Nie chcemy tak czynić. Pomóż nam, Panie, byśmy przy Tobie wytrwali, by nasze serca pozostały Tobie wierne, by Twoje, by nasze serca zawsze były przy Tobie. Wspieraj nas, Panie, swoją łaską i daj nam ducha mądrości, byśmy potrafili zawczasu rozeznawać pokusę, byśmy zawczasu reagowali i odwracali się od tego, co próbuje nam podsunąć zły. Nie chcemy, Panie, trwać w naszej zatwardziałości, nie chcemy odchodzić od Ciebie. Pomóż nam swoją łaską, byśmy przy Tobie zostali. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.